Nasze piłkarki na boisku radzą sobie bardzo dobrze. Karkonoszki zajęły czwarte miejsce w grupie B, co daje im prawo do gry w pierwszej lidze centralnej. W przyszłym sezonie szczypiornistki będą grały z drużynami z całej Polski, między innymi Tczewa, Szczecina czy Warszawy. Co istotne, nie pod nazwą M K S Karkonosze Jelenia Góra.
Pierwszą taką najważniejszą zmianą to jest zakończenie współpracy, myślę, że na zasadzie formalnej, natomiast współpracować na pewno będziemy z, z, z piłką ręczną. Rozstajemy się z sekcją piłką ręczną jako klub, Miejski Klub Sportowy Karkonosze Jelenia Góra. Jest to podyktowane głównie tym, że zaangażowaliśmy się za bardzo w sekcję piłki nożnej, bardzo mało czasu tutaj, przyznam się, ja poświęcałem piłce ręcznej. W międzyczasie zmienił się zarząd, zrezygnował Tomasz Kowalczyk.
A pod koniec października rozpoczęły się rozmowy w celu pozyskania nowego partnera.
Naprzeciw nam wyszła Fundacja Vitamineo, która postanowiła stworzyć dla nas w swoich szeregach klub i właśnie ta Fundacja Vitamineo od pierwszego lipca będzie zajmowała się piłką ręczną. Utworzyła klub M K S Vitamineo Jelenia Góra i tak właśnie pod tą nazwą będziemy występować od sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ostatnie kilka lat pod względem sportowym podsumowała trenerka piłkarek ręcznych. Współpraca rozpoczęła się w roku dwa tysiące dziewiętnastym. W dwa tysiące dwudziestym szczypiornistki zakończyły sezon na ósmym miejscu w pierwszej lidze. W kolejnym dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym były już na pierwszym miejscu ligi i wzięły udział w barażach o awans do Superligi.
Wygraliśmy te baraże, ale w związku z tym, że nie wypełnili my wszystkich warunków w Związku Piłki Ręcznej, to jest przede wszystkim. I druga sprawa, że finansowo nie zdołałaby, ja nie wiem, miasto czy jako klub, dlatego nie wystartowaliśmy w Superlidze i zostaliśmy w pierwszej lidze. W tym czasie, w tym sezonie Asia Zaloga miała króla strzelców w klasyfikacji. Szóste miejsce zajęła Agnieszka Kowalska i to było wśród stu czterdziestu zawodniczek z całej ligi.
Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi zakończyły na trzecim miejscu, obecnie na czwartym miejscu w grupie i wywalczyły awans do pierwszej ligi centralnej. Nowy prezes oraz wiceprezes zarządu klubu przyznali, że będą starali się zrobić wszystko, co w ich mocy.
Na wstępie chciałem bardzo podziękować za kredyt zaufania, jaki zostałem obdarowany przez zespół piłki, sekcję piłki ręcznej. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Czuję się częścią tego zespołu już od samego początku. Bardzo się cieszę, że zostałem prezesem tak znamienitej Klubu, który walczył o trofea najwyższe w Polsce, najdłużej z jeleniogórskich drużyn. I myślę, że zostając razem na pokładzie tego, tej wspaniałej drużyny, obierzemy kierunek na wygrywanie. Tak jak już wspomniała pani trenerka, będziemy grali w centralnej lidze, będziemy godnie reprezentować Jelenią Górę na terenie całego kraju, z czego bardzo się cieszę.
Znam tą całą sytuację od podszewki, od strony zawodniczek, od, teraz od strony już bardziej takiej formalnej i tak samo ze swojej strony chciałbym, obiecuję, że po prostu postaram się jak najwięcej pomóc dla tej drużyny, żeby w dalszym ciągu nie zanikła w Jeleniej Górze.
Reforma ligi wiąże się z dłuższymi podróżami i kosztami, między innymi noclegu, więc klub nadal aktywnie poszukuje kolejnych sponsorów.